Witam serdecznie. Rozpoczynamy nasze biblioteczne polecajki. Pierwsza propozycja dla najmłodszych czytelników to zbiór opowiadań z serii Mądra Mysz. Ta seria dzieli się na maszyny i pojazdy, o Zuzi i Mam przyjaciela. Tutaj mamy ciekawe zawody moich przyjaciół. Bohaterem każdego z tych opowiadań jest dziecko, które ma za przyjaciela bądź przyjaciółkę panią dentystkę, pilota, strażaka. Książka jest niezwykle szczegółowo ilustrowana. Możemy krok po kroku śledzić, jak wygląda dany zawód. Na końcu każdego rozdziału jest taki quiz. Dziecko musi odnaleźć wszystkie przedstawione tutaj przedmioty i poszukać jej w tekście. Jest to taka forma utrwalenia. Książka bardzo wyczerpująco omawia każdy zawód. Wniosek na koniec każdej historii jest taki, że dziecko chce zostać, pragnie zostać w przyszłości, jak dorośnie, właśnie na przykład panią ratowniczką medyczną. Jest to książka bardzo wartościowa pod względem edukacyjnym i poznawczym. Bardzo ciekawie objaśnia dziecku świat, także polecamy serdecznie. Kolejna propozycja to książka Cukierku, Ty łobuzie. Autorem jest Waldemar Cichoń. Bohater kot o słodkim imieniu Cukierek. Poznajemy go, gdy trafia do nowego domu. Staje się członkiem rodziny małego Marcela. Cukierek na początku oswaja się z domem, ale już za chwilę chce zwiedzić okolice. Psotny kotek wywraca do góry nogami życie całej rodzinki. Ma mnóstwo przygód, jest wesoło i zabawnie. Poznajcie losy kotka, sprawdźcie, co mu się przytrafiło u weterynarza i jak to się stało, że stał się bohaterem wiersza. Także zachęcam do lektury tej uroczej książki. I ostatnia propozycja dla dzieci. Stella Pikuś i radość, autorka Nina Lussa. To są dwie krótkie historyjki, które pokazują, jak ważna jest przyjaźń i szczęście. Mamy wiosnę, gdy nadchodzi wiosna, wszystko budzi się do życia, jest wesoło, wszyscy mają dobry humor, szczególnie piesek Pikuś, tylko mała Stella jest smutna. Czy wycieczka na wieś i odwiedziny u cioci, która jest lekarzem, sprawią, że dziewczynce poprawi się humor i będzie wesoła? Jak wpłynie na małą Stellę historia dzielnych pacjentów? I czy małe wełniane czapeczki mogą sprawić komuś radość i dać nadzieję?
Druga historia dotyczy małego Grzesia, który jeździ na krześle z kółkami. Co zrobi Stella, żeby sprawić mu radość? Tego dowiecie się z tej pięknej książki. Zachęcam do lektury. Pierwsza polecajka dla dorosłych to książka Magdaleny Witkiewicz Moralność Pani Piątek. Jest to książka, która z pewnością poprawi humor, wywołuje salwy śmiechu. Bohaterką jest Gertruda Poniatowska, niezwykle barwna i wyrazista kobieta, krótko mówiąc jedyna w swoim rodzaju, ekscentrycznie ubrana dama, która pod maską pozorów ukrywa swoje wiejskie pochodzenie i uważa się lepszą niż cała reszta świata. Ponad wszystko kocha swojego jedynego syneczka, 35-letni Augustyn, bo właśnie o nim tu mowa, podejmuje desperacki krok i chce się wyprowadzić, właściwie wyprowadza się od matki. W tej całej historii jest jeszcze mąż Romuald, który od lat żyje w cieniu swojej żony i również chce od niej uciec. Jak to wszystko dalej się potoczy i kim jest urocza Anula, którą spotyka Augustyn? Tego warto dowiedzieć się z tej książki. Magdalena Witkiewicz napisała doskonałą komedię pomyłek. Jeżeli chcą się Państwo zrelaksować i trochę pośmiać, to zachęcam serdecznie do tej lektury. Kolejna propozycja to Harlan Coben, Chłopiec z lasu. Jest to doskonały thriller. Autor daje nam jak zawsze świetną rozrywkę. Akcja powieści zaczyna się kilkanaście lat wstecz. Dawno temu w górskiej puszczy zostaje znaleziony chłopiec. Jest tam zupełnie sam, bez rodziców. Co tam robił, ile czasu tam spędził, nikt tego nie wie, nikt też nie zna jego tożsamości. Chłopiec otrzymuje imię Wild i cofamy się do czasów współczesnych. Obecnie Wild jako dorosły mężczyzna jest bardzo tajemniczy i nieco ekscentryczny. Woli przebywać na łonie przyrody w towarzystwie drzew, w lesie, niż obcować z ludźmi. Jako prywatny detektyw podejmuje się odnalezienia zaginionej nastolatki Naomi. Pomaga mu charyzmatyczna prawniczka Chester. Sprawa nieco komplikuje się w momencie, kiedy ginie kolejny nastolatek, syn bogatej rodziny. Pojawia się tu też wątek polityczny, który dodatkowo potęguje napięcie. Mamy tu akcję ciekawych bohaterów, doskonałą fabułę i zagadka, której rozwiązanie mocno zaskoczy. Myślę, że dla czytelnika to będzie prawdziwa uczta. Harlan Coben jak zawsze robi to bardzo dobrze. Tematy, które tutaj porusza, to przemoc w rodzinie, układy polityczne, czyli wszystko jest jak najbardziej aktualne. Zachęcam do lektury.
I ostatnia polecajka to Nicholas Sparks Powrót. Jest to historia, której bohaterem jest Trevor Benson, lekarz, weteran wojenny, cierpi na zespół stresu pourazowego. Po powrocie z misji w Afganistanie na nowo musi ułożyć swoje życie, zarówno prywatne, jak i zawodowe. Wszystko zbiega się razem ze śmiercią jego dziadka. Nasz bohater wraca do rodzinnego New Bern. Próbuje ułożyć tam wszystkie sprawy związane z odziedziczonym domem i pasieką. Musi także wyjaśnić tajemnicze okoliczności nagłej śmierci dziadka. W New Bern spotyka dwie kobiety, Natalii, zastępcę szeryfa, i Kali, nastolatkę, która mieszka bez rodziców w przyczepie. Każda z tych kobiet jest inna, każda jest wyjątkowa i każda coś ukrywa. Obie zmieniają życie Trevora. Jak? Tego dowiecie się z tej książki. Myślę, że czytelnik jak zawsze u Nicholasa Sparksa znajdzie w tej lekturze dużo emocji i wzruszeń. Pięknie podkreśla to cytat, który mam nadzieję dodatkowo zachęci do lektury. Żeby iść w życiu naprzód, czasem trzeba wrócić do miejsca, w którym wszystko się zaczęło. Zachęcam do czytania i zapraszamy do naszych bibliotek.